Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jak widzieliście, ja już się właśnie wyszykowałam e, i dzisiaj mam zamiar pokazać Wam, jak e, spełniam swoje troszeczkę takie e, zadanka, swoje, jak sprawiam sobie przyjemność, ponieważ dzisiaj będę realizowała moje wiosenne bingo, e, czyli moje takie wyzwanie glow up na wiosnę. Jeśli jeszcze nie dołączyłyście, a macie ochotę, link oczywiście jest w komentarzu, wyzwanie za darmo, jest dla Was, żeby się tak e, dopieścić troszeczkę na tą wiosnę, odrodzić na nowo, poczuć taką fajną energię, zadbać o siebie, także dołączajcie e, koniecznie. E, I słuchajcie, ja już tak naprawdę parę zadań z tego zrobiłam. Jedno z moich zadanek to, słuchajcie, są kwiaty, które sobie sama kupiłam. Tutaj mamy piękne tulipany, które już właściwie prawie przekwitają, chociaż mają dopiero parę dni, e, ale są przepiękne e, i słuchajcie, tak samo wyskoczyłam po nie, będąc w samochodzie, e, stając tak naprawdę pod samym bazarkiem, bo pojechałam na rynek, otworzyłam drzwi od samochodu, dwa kroki, wzięłam kwiaty i wróciłam, więc nie potrzebowałam na to zbyt dużo czasu, bo często od Was słyszę, ja nie mam czasu, kiedy ja mam robić te zadania, kiedy ja mam to. Słuchajcie, wszystko jest w naszych głowach. Właśnie dzisiaj, bo tak poza tym, tak poza tym odnośnie tego wyzwania, na Instagramie codziennie przez siedem dni wrzucam Wam, em, wrzucałam właściwie już teraz tutaj dla Was, różne takie treści, takie motywacyjne, ale głównie takie związane z moimi przemyśleniami, do których do, doszłam w ostatnim czasie i między innymi dzisiaj pojawił się tam Reels odnośnie nie mam czasu.
I słuchajcie, to też nie jest tak, że ja wiem, że macie tego, tego czasu dużo. Oczywiście, że nie. Ale słuchajcie, czasem to jest minuta, czasem to jest pięć minut na coś drobnego dla siebie. Na jakieś fajne, miłe słowo, które możecie sobie powiedzieć podczas mycia zębów. Um, podczas kremowania twarzy możecie wykonać sobie masaż. Ja ostatnio łap-, łapałam się na tym, że kiedy myję dziewczynkom zęby, kiedy robię już też swoją taką pielęgnację, zamiast niczego nie słuchać, włączam sobie kurs, na który miałam ochotę. Tak samo sobie możecie włączyć audiobooka. Naprawdę mm, czas jest taką, wiecie, walutą bardzo cenną, o ile nie najcenniejszą w dzisiejszych czasach, ale naprawdę ten ułamek, wiecie, minuta, pięć, każdy z nas jest w stanie sobie znaleźć i na przykład zamiast wieczorem scrollować telefon, TikToka, Instagrama, co tam sobie oglądacie, sięgnąć po książkę i przeczytać kilka stron. To też nie jest tak, że wy musicie przeczytać tą książkę w miesiąc. Możecie czytać ją trzy miesiące, ale każdy mały kroczek, każde, wiecie, pięć stron będzie was przybliżać ku przeczytaniu tej książki i to też chodzi właśnie o to. Bardzo mi się podobają te moje treści, jakie Wam zamieściłam na moim Instagramie, bo czuję, że one tak ze mną, wiecie, rezonują, pasują i tak mocno je czuję, nawet jak je właśnie tworzę, to czuję takie ciepełko w sercu, że to jest właśnie to, co chcę Wam przekazać i są tam różne rzeczy, więc zachęcam Was do obejrzenia. I słuchajcie, lecimy tutaj z wiosennym bingo. Miałyśmy zadanko, kup sobie bukiet kwiatuszków, teraz skreślone. Odsłuchaj manifestację, słuchałam, ostatnio bardzo się polubiłam z manifestacjami. Książki cały czas czytam, więc stawię sobie taką kropkę, bo nie jestem w stanie jednej przeczytać, bo ja czytam pięć na raz, także tak. Zrób sobie maseczkę, zrobimy to. Poćwicz jogę lub pilates, zrobimy to. Włącz ulubioną muzykę i tańczy, zrobimy to. Ale słuchajcie, teraz zrobimy, wiecie co? Tutaj było coś takiego. Um, o, kup sobie coś pięknego do ubrania. Nagrywałam Wam haul, który pewnie już jest na moim kanale. I słuchajcie, ja tam oddałam chyba trzy rzeczy z tych ośmiu, a resztę zostawiłam, bo są tak piękne, tak się w nich fajnie czuję, że stwierdziłam, że zostawiam. Także skreślam to, bo są to piękne rzeczy i tak samo skreślam sobie porządek w social mediach, bo też zauważyłam, że im więcej treści pojawia się na mojej nawet tablicy na Instagramie, takich, które nie pasują do mnie, które mnie w jakiś sposób obciążają, nie motywują, a nawet nie są do końca dla mnie śmieszne, a ja jestem teraz na tym etapie takim mocno rozwojowym, chcę czerpać z tego Instagrama, dowiedzieć się czegoś nowego, tam są naprawdę bardzo fajne treści, jeśli obserwujecie i spędzacie czas na treściach właśnie wartościowych, też takie będą Wam się pojawiać, więc mój Instagram teraz jest czyściutki. Ja słuchajcie, ze stu pięćdziesięciu chyba obserwujących, e, obserwowanych przeze mnie, żeby nie skłamać, powiem Wam, ile mam teraz, robiłam takie czystki ostatnio. Mam sześćdziesiąt jeden e, osób. Także naprawdę są to fajne profile, które coś po prostu wnoszą do mojego życia.
E, zrób sobie spa dla stóp. Dobra, nie będziemy słuchajcie wszystkiego robić, bo to też nie jest tak, że da się wszystko zrobić. E, na kurs miałam iść, ale słuchajcie, nie wyszło mi w ten weekend, taka jest prawda. Mm, wprowadź sobie codziennie, czekajcie, gdzieś tutaj widziałam to, co chciałam teraz zrobić. O, mamy tutaj zadanko. Zrób to, co odkładałaś od dawna. I może u mnie to nie będzie, skreślam sobie to, bo idziemy to wykonać. Może to nie będzie jakieś, wiecie, jakaś czynność, jakieś zadanie, bo staram się w miarę możliwości gdzieś tam spełniać to, co potrzebuję, ale nie wiem, czy zauważyliście, ale na mojej szyi już bardzo długo nie ma żadnego naszyjnika ani wisiorka, dlatego że mi córcia zerwała. On i tak już miał, wiecie, parę lat, ale nie mam go, także wybieramy się właśnie do sklepu i pójdziemy sobie kupić łańcuszek, bo bez łańcuszka ja się czuję taka naga, coś tutaj do mnie nie pasuje, więc robimy to, potańczymy sobie. Um, co my sobie tutaj zrobimy? Zrób coś całkowicie nowego, też zrobimy. Pojedziemy sobie na wegańskie pączki do Gdyni, także oh yeah, zadzwonię najpierw, czy są, bo ostatnio nie było za każdym razem. Także dopijam moją imkę, dzisiaj jest imka rano. I śmigamy, a wy mam nadzieję, że spędzicie ze mną dzisiejszy dzień i dołączycie do wyzwania, bo każdy z Was na to zasługuje.
Już myślałam, że nie uda mi się nic znaleźć, ale wybrałam naszyjnik.
I wróciłam, możemy sobie odznaczyć kolejne rzeczy. Weszłam jeszcze do Hebe po moje absolutnie ulubione maseczki nawilżające, więc dzisiaj, a wieczorem zrobię. Pokażę Wam, co wybrałam. Powiem Wam szczerze, że jak dzisiaj wyrwałam się z tego domu do galerii na godzinę, nie wiem, może półtorej mi nie było, jeszcze coś tam sobie miałam, mm, jakieś sprawy do załatwienia, to było mi tak dziwnie wyjść samemu, więc to dla mnie naprawdę też jest taka motywacja, żeby samemu gdzieś wyskoczyć, bo jednak zawsze jesteśmy razem, no i też nie ma tego czasu za wiele, żeby tak wiadomo wyjść osobno. Już Wam szybciutko pokazuję, bo wychodzimy. Wybrałam, słuchajcie, taki czarny, w takim złocie. Um, szczerze mówiąc, chciałam coś czystego, złotego, bez jakichś tutaj kolorów i trochę się zdziwiłam, jeśli chodzi o wybór, natomiast nie było nic innego, e, a też bardzo chciałam już jakiś naszyjnik, taki też mi się bardzo podoba, żeby nie było, że wybrałam go tak o, bardzo mi się podoba, natomiast no idzie lato, idzie wiosna, e, jest już w sumie wiosna i czarny kolor, wiecie, tak będzie mniej noszony przeze mnie, ale nic straconego, bo niedługo mam <laughs> urodziny, tak naprawdę, bo już w maju, więc myślę, że jakiś tam łańcuszek dostanę, a ten mi się bardzo, bardzo mi się spodobało. Nie miałam nigdy czegoś takiego z takimi czarnymi kuleczkami um, i to jest coś, czego naprawdę bardzo mocno potrzebowałam w końcu. I już mam łańcuszek ubrany. Nie wiem, jak on wygląda tutaj w aparacie, ale w sklepie tak pięknie się mienił. No wiadomo, tam też światła, um, ale no bardzo mi się podoba.
Bardzo i w końcu jest coś na mojej szyi, tego mi brakowało. Ja w ogóle jestem po drzemce z moją córą, więc jestem taka roztrzepana. No i to jest też to, jak próbuję nagrać coś innego, spędzić inaczej czas, a wiadomo, życie swoją drogą. No nie mam tak, żebym była cały dzień sama, choćby mi się taki dzień, wiecie, przydał, ale pewnie z czasem coś takiego nastanie, bo chcę iść na pewno na mm, taki, chodziłam na coś takiego, na takie terenówki, na kilka godzin, po prostu chodzi się sześć siedem godzin, więc pójdę, ale to pewnie będzie jeszcze tak za dwa miesiące ruszy, za trzy, na pewno się wybierzemy i wezmę Was pewnie ze sobą. Dobra, a teraz lecimy na spacerek. Fajny dzień. Oje, zobaczcie, co mam, z czym wracam z wyprawy z wegańskimi pączkami najlepszymi w Gdyni. Mam wegańskie pączki, które nie są często dostępne, więc jak są, zawsze biorę cztery. E, tym razem e, dwa już zjadłam w samochodzie, w sumie zawsze zjadam, jak już się do, nie, do nich dostanę, więc dwa sobie zostawiam do jutrzejszej kawki, chociaż są trochę twardawe, nie są tak świeże jak zawsze, ale trudno, wiecie, przegryzę pyszną, ciepłą kawką e, i będzie dobrze. Byłam też e, dzisiaj w Empiku też, popatrzyłam sobie na książki e, i wybrałam sobie książkę, którą zamówię na Vinted, nie będę przepłacać za nową. Książka nazywa się Pokojówka, więc za parę dni będzie u mnie, jak ją dzisiaj zamówię i zacznę czytać coś innego niż mm, takie tematy około edukacyjne e, i cały czas, wiecie, cały czas takie mm, po coś. Chciałabym po prostu przeczyta- przeczytać książkę tak dla siebie, dla relaksu, tak naprawdę po nic, żeby przeczytać jakąś ciekawą, fajną historię. A słyszałam o tej książce, że jest dość dobra. W ogóle chyba ona leżała w bestsellerach, ale wydaje mi się, że już jakieś kolejne części, ale tak mi się przypomniało o tej książce, więc na pewno ją sobie zamówię. Wypisałam sobie też pięć rzeczy, za które jestem wdzięczna. To w ogóle dla mnie jest od tak, dla mnie wdzięczność to jest Taka rzecz, którą ja praktykuję, mam wrażenie całe życie. Jestem strasznie wdzięcznym człowiekiem, <laughs> jak to brzmi strasznie bardzo. Od małych pierdół typu kwiatki tutaj u mnie na biurku, słoneczko, ciepły wietrzyk, jakieś, nie wiem, to nawet to, słuchajcie, że obudziłam się rano, nic mnie nie boli, żyję, mogę wstać, mogę sobie zrobić kawę, piję tą ciepłą kawę, albo zimną, ale piję. A jeśli jest zimna, to dlatego, że mam wspaniałe dzieci, dlatego, że mamy wspólny poranek, dlatego, że jesteśmy dla siebie, e, mówimy sobie jakieś miłe słowa, przytulamy się, wiecie, mnóstwo jest takich rzeczy. Tak dla mnie wdzięczność to jest bardzo prosta rzecz, a która jednocześnie jest bardzo taka budująca i wartościowa, także koniecznie spróbujcie. Także książkę zamówię i maseczka wleci wieczorem. Na razie sobie odpuszczam, bo też nie chcę, żeby to było takie wszystkie, wszystko wiecie, na siłę, także na spokojnie. Natomiast chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, która, o której Wam właśnie mówiłam teraz na moich reelsach na Instagramie, gdzie tam z takimi <clears throat> przemyśleniami się dzielę. Jest to taka jedna sentencja, która mocno gdzieś tam się utworzyła w głowie i dotyczy ona tego, aby bać się i działać. Bój się i rób, po prostu. Ja kiedyś miałam bardzo dużo, słuchajcie, bardzo dużo obaw. Ja tego nie zrobię, ja tam nie pójdę, ja tam nie zadzwonię. Kiedyś to ja się zbierałam, słuchajcie, żeby gdzieś zadzwonić dwa tygodnie, naprawdę. Nienawidziłam, dalej nie lubię, to nie jest tak, że lubię. Nie lubię rozmawiać przez telefon, wolę napisać maila, wolę pójść osobiście, ale nie lubię rozmawiać przez telefon. Ale wiecie, są takie rzeczy, które musicie załatwić telefonicznie. Ja je odkładałam, a ty weź zadzwoń, dobra, ja jutro, pojutrze, za tydzień, za dwa. Mnóstwo jest takich rzeczy, ale na pewno odkąd też moja starsza córka, czyli Lili, jest już taką świadomą dziewczynką i widzę, jak ona bardzo bierze sobie ze mnie wzór, jak mnie naśladuje, jak to po prostu działa, <clears throat> to ja też dążę do tego, aby być taką osobą, którą też zawsze chciałam być, czyli po prostu odważną, która się boi, ale która robi, która, dla której może niezręcznie jest się o coś zapytać, może, może coś takiego. Ale teraz po prostu dla mnie totalnie nie ma takich rzeczy. Ja wszystko załatwiam od ręki, jeśli coś się dzieje, jeśli mam z czymś problem, jeśli chcę o czymś porozmawiać, to po prostu idę. Wiadomo, nie zawsze to się spotka, mm, wiecie, z, z takim samym punktem widzenia z drugiej strony i to jest okej, ale ja jakby załatwiam tą swoją potrzebę, swoją chęć z drugą osobą, obcą, bliską, obojętnie kto by to nie był, nie myśląc o tym, że ktoś sobie o mnie pomyśli, ktoś coś tam, coś tam, w ogóle nie jest to w mojej kwestii. Oczywiście działając też z myślą o tym, żeby nikogo nie urazić i tak dalej, to nie o to chodzi, żeby kogoś skrzywdzić i wiecie, obrazić i, i tak dalej. Tylko chodzi o czysto takie działanie, że musimy coś załatwić, musimy coś zrobić, musimy się o coś zapytać i myślę, że też wiele rzeczy się zmieniło od kiedy w ogóle urodziłam, szczególnie drugie dziecko, no i właśnie ta starsza dorastała. Wtedy pamiętam nawet, wiecie, będąc na porodówce czy na sali poporodowej, zawsze się z tego śmieję, że pamiętam mm, Iż moja droga laktacyjna do karmienia łatwa nie była, ale ja też byłam już wtedy właśnie taką osobą, która jeśli miała jakiś problem, to po prostu ja te położne wołałam i pamiętam, jak to było, że na początku one były takie, no wiadomo, jak jest problem, proszę wołać, no ale potem jak je wołacie, to one tu, one są zajęte i tak dalej. I jakby ja wszystko rozumiem, ale ja też rozumiem, że ym, od ich działań, od ich pomocy też może zależeć moja droga na przykład karmienia, moja satysfakcja, mój połóg, to czy ja potem, wiecie, się nie załamię, czy coś się nie wydarzy, no umówmy się. Pielęgniarki też są tam po to, żeby nam pomóc. I ja właśnie też byłam już tam z takim nastawieniem, że jeśli czegoś nie wiem, jeśli się czegoś obawiam, jeśli chcę jakiejś pomocy uzyskać, to ja po prostu pytam. I był taki <laughs> moment, kiedy po prostu te pielęgniarki, mm, które mi pomagały przystawić małą, która tam miała trochę kłopoty, e, wychodziły, wchodziły z mojego pokoju, wołały się. Ja pytałam się, jak ma na imię któraś tam pielęgniarka, żeby następnego dnia ją też poprosić o pomoc, o jakąś radę, o cokolwiek. I mówię Wam, to były takie, wiecie, drobne pierdółki, drobne rzeczy, chociaż to akurat jest bardzo ważne, bo niedawno byłam na paznokciach i jedna dziewczyna opowiadała o tym, jak tam nikt do niej nie przyszedł po cesarce czy po porodzie, już nie pamiętam, po cesarce to chyba generalnie musi, ale mm, po porodzie przez całą noc i, i płakała całą noc i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie to jest to, słuchajcie, jest jakiś problem, potrzebujemy jakiejś pomocy, działajmy. Działajmy, pytajmy, po prostu to nic, że się spotkamy czasem z jakąś w życiu odmową i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu trzeba się bać, po prostu działać, tym bardziej, że nasze dzieci bardzo nas biorą w ogóle wzór i to widzę, że Lili po prostu jest taką osobą, jaką ja jestem dzisiaj, czyli ona po prostu jest taka rezolutna, odważna, ona się nie boi, ona ma swoje zdanie, ona w ogóle mówi, ja decyduję sama o sobie i tak dalej, więc ona jest bardzo taka odważna i tak dalej. I to jest bardzo wspaniała cecha, żeby mieć taką samą świadomość i nie dać sobie, nie dać się po prostu tak skrzywdzić, wejść na głowę, nie bać się zapytać, nie bać się pójść, prosić o pomoc. Wiecie, ja też mam nadzieję, że z nią to zostanie, że te mm, cechy będą się w nas, w niej rozwijać, no bo też życie różnie nami kieruje, środowisko, znajomi, więc jakby wszystko, wiecie, jest to zmienne, ja też o tym wiem. Natomiast mam nadzieję, że po prostu z nią to zostanie, bo ja też widzę tą zmianę taką mentalną, jaka po prostu weszła, wyszła ode mnie, czyli boję się i, i robię, i działam, i pytam, i tu, tu chodzi, wiecie, o pracę, o podwyżkę, o zmianę pracy, o jakiś certyfikat, o nowy kierunek. Nie ma, że to nie jest dla mnie, ja nie, ja nie wiem, ja nie zasługuję, ja się tego boję, ja nie będę, w ogóle, no właśnie to jest najlepsze jest to, że my tak naprawdę nie do końca wiemy, czy my się czegoś boimy, jeśli nigdy tego nie spróbowaliśmy, bo dopiero kiedy my prze-, Przeprowadzamy pewną taką zmianę, że idziemy w kierunku troszeczkę naszej małej, codziennej niewygody, to my tak naprawdę wtedy odkrywamy takie nowe nasze horyzonty, nowe nasze możliwości. Nie dość, że to w ogóle buduje pięknie naszą, nasze poczucie sprawczości, wartości, daje nam dużo odwagi, to też możemy się dowiedzieć mnóstwa rzeczy o sobie na nowo. I to jest właśnie wspaniałe. Ja jeszcze sobie dzisiaj wieczorem na pewno zrobię maseczkę, a kolejnego dnia myślę, nie wiem, czy jutro mi się uda, zobaczę też, czy będzie ciepło, bo nie chcę, żeby mnie przewiało, ale na pewno wybiorę się na rower sama. Skazane. E, także na pewno to będzie to i coś tam jeszcze tutaj dogram, ale dzisiaj to by było już tyle. Ciekawa jestem, jak Wam idzie to wyzwanie. Szkoda, że nie mogę tutaj się na bieżąco dowiedzieć.
Witam Was już chwilę później, ale dzisiaj jest wspaniałe popołudnie, ponieważ dzisiaj wybieram się do kina sama. Właśnie się ogarnęłam, zjedliśmy jeszcze obiadek e, i do ostatniej chwili, chociaż nie powiem Wam, że dzisiaj już miałam takie nastawienie, że wiem, że idę sama, idę dla siebie, idę się zrelaksować. Taki, wiecie, me time, który jest mi teraz bardzo potrzebny, ale jeszcze do wczoraj miałam takie myśli, nie, może jednak wezmę Lili, szczególnie, że zobaczyłam, że na tą samą godzinę jest... E, jak się nazywa ten film? Zapomniałam. O skarpetkach. Jest taka lektura też. Wędrujące skarpetki, zaginione skarpetki, przygody skarpetek, coś takiego. I trwa tylko pięćdziesiąt minut, więc idealny film dla Lili, bo nie ma takich dużo, a ona no, nie wytrzyma na takim długim, wiecie, półtora godzinnym seansie. Więc miałam takie myśli, a może jednak pójdę z nią, może, może wezmę właśnie córę. Um, Naprawdę miałam dużo takich różnych myśli, ale stwierdziłam, że nie. Nie dość, że tutaj to wyzwanie popycha mnie ku temu, żeby jednak o sobie bardzo pamiętać, aby pielęgnować sobie ten czas, bo wiecie, ten czas nie tyle, że ja potrzebuję wielce spokoju, ale czuję, że moje bateryjki są też naładowywane, czuję, że robię coś dla siebie. Myślę, że nie muszę się Wam tłumaczyć, sama przed sobą tak sobie, wiecie, to jest też taki moment, kiedy ja czuję, że ja potrzebuję czasami się oderwać, to jest chyba już ten moment, że potrzebuję troszeczkę takiego czasu, nie, że pójdę na paznokcie i wiedzę, wiecie, siedzę przy stoliku, czy nie, że pójdę na drzemkę z moją córką, bo to ja lubię aktywnie odpoczywać, lubię coś robić, lubię, nie wiem, pójść sobie w jakieś konkretne miejsce i czymś się zająć, tak jak lubię nagrywać dla Was filmy, lubię pracować nad treściami tymi edukacyjnymi, które wrzucam na Instagrama, czytać sobie książki w wolnym czasie i tak dalej, więc takie, wiecie, wychodzenie gdzieś tam do kawiarni, na spacer, czy nawet do kina jest dla mnie takie dziwne samemu, no bo to są miejsca, w których po prostu lubię być z moimi dziećmi i to jest też, myślę, że całkowicie w porządku. A teraz to jest dla mnie zupełna nowość, bo w kinie nie byłam nigdy w życiu sama. Nigdy w życiu. Nie, że mam z tym problem, tylko po prostu nie było takiej okazji, nie było po co. A teraz stwierdziłam, że jest właśnie popołudnie i sobie sama na te trzy godzinki pójdę. Jest to po prostu trochę dla mnie <laughs> dziwne, ale w ogóle nie czuję się z tym źle. Ja uwielbiam spędzać czas sama ze sobą, uwielbiam sobie, wiecie, tak w myślach porozmawiać, albo i na głos, wiecie, poprowadzić sobie jakąś rozmowę.
Bardzo lubię spędzać czas sama, jak gdzieś idę na zakupy i w ogóle, chociaż rzadko idę na takie ciuchowe, to wiecie, że wszystko zamawiam, ale w ogóle nie potrzebuję tak kompana, żeby mi tutaj pomagał w wyborach i tak dalej. Czy jak jedę coś załatwić, ja mogę załatwić wszystko sama, więc tym bardziej kino jest dla mnie czystą przyjemnością, jest to dla mnie dziwne i niecodzienne, tak jak mówię, bo nigdy tego nie robiłam, ale bardzo się cieszę na ten czas. Także tak, idziemy do kina. Powiem Wam, na jaki film się wybieram. Idziemy na film, także przeżycie to jest dla mnie, że idę sama, a nie, że idę sama do kina. O, na tej zasadzie. Dajcie znać, czy byliście kiedyś w kinie samemu. Przyjmij, mm, odrzuć. To jest thriller z tego, co czytałam, więc bardzo się cieszę. Już się pewnie zaczyna, ale re-, reklamy trwają pół godziny, więc stwierdziłam, że się z wami na spokojnie przywitam. No i co? Już w sumie wszystko mam, więc będę śmigała. Już z kina. Słuchajcie, film był bardzo fajny, mimo tego, że reklamy przed nim, bo jeszcze się załapałam na reklamy niestety, leciały takie straszne, same po prostu horrory jakieś, po prostu lanie krwi. Ja kiedyś byłam fanką numer jeden horrorów. Im groźniej, im straszniej, więcej się działo, im więcej po prostu przemocy, krwi, wszystkiego, to mm, uwielbiałam noce horrorów. A teraz słuchajcie, ja nie mogę oglądać. Nawet w tym filmie, no było trochę przemocy, ale on, ten thriller był taki bardziej psychologiczny, bardzo fajny, bardzo się w niego wciągnęłam, super mi się podobało, bardzo się zrelaksowałam, ale po prostu wystraszyłam się, że nie wytrzymam tego filmu, bo powiem wam, że właśnie od kiedy jestem mamą, bardzo mam, zawsze byłam wrażliwa, ale tak się wkręcam w te seriale, że po prostu boli mnie ciało, jak ja widzę, jak kogoś biją, jak coś się dzieje, jak leci jakaś krew, może jak jest jakiś bezmyślny horror, gdzie wiecie, no nie oglądam, zresztą słuchajcie, nie oglądam. Kiedy jestem mamą, nie mogę oglądać horrorów, rzeczy, gdzie właśnie dzieje się jakaś krzywda, bo zaraz mi się chce płakać, jakoś jestem po prostu, nie wiem, <laughs> czy znajdzie znać, czy też tak macie, bo no, tak było. Słuchajcie, chciałam iść teraz jeszcze sobie na spacerek, ale zaczęło padać. Mam tutaj, słuchajcie, taki piękny wielkanocny znicz, bo przyjechałam właśnie mm, odwiedzić moją babcię, która już nie ma tutaj z nami. E, I myślę, że to jest też taka szczególna okazja, wiecie, żeby tutaj wam o tym powiedzieć, tak pomyślałam, bo nie dość, że to jest właśnie film, w którym troszeczkę, wiecie, wracam do siebie i tak dalej, do, do swojej kobiecości, mam czas dla siebie, ale też jest to dla mnie taki, może to ten Wielki Piątek, Wielka Sobota, taki refleksyjny, taki pełen dzień właśnie zadumy, pełne dni właściwie, bo słuchajcie, gdyby nie moja babcia, gdyby nie Właśnie ta osoba w moim życiu, moja babcia Ala, to ja nie byłabym dzisiaj taką osobą, jaka jestem. Chodzi mi o to, że miała po prostu tak ogromny wpływ na moje życie, na, na to, jaką jestem mamą, na, na to, jakim jestem człowiekiem, na to, jaką jestem kobietą, ile dobra po-, potrafię wyciągać z ludzi, z dnia, cieszyć się małą pierdołą, patrzeć na zielone drzewo, jak po prostu się rusza i czuję po prostu takie szczęście, że wiecie, że nawet mam wzrok, mam oczy, że mogę to obserwować, mogę się tym cieszyć. Naprawdę momentami to jest aż dziwne, ale naprawdę jestem taką osobą, która się cieszy, że trawa jest zielona, że świeci słońce, że po prostu jakby nie było źle, zawsze staram się widzieć plusy. Tak samo jestem ostatnią osobą, która przestałaby w siebie wierzyć. Jestem ostatnią osobą, która mogłaby sobie powiedzieć coś złego i uwielbiam te cechy w sobie, bo wiem, że one są bardzo trudne. Często jesteśmy krytykami samych siebie właśnie, zamiast właśnie w drugą stronę siebie dowartościowywać, doceniać i tak dalej. Ja to, słuchajcie, w sobie mam od zawsze, pielęgnuję to, nie zapominam o tym. Wiadomo, są różne momenty w życiu, ale dzięki właśnie tej kobiecie, którą idę teraz odwiedzić, em, dzięki właśnie tej kobiecie nigdy o tym nie zapomnę. Naprawdę. Dzięki, e, w dziwnym <laughs> miejscu teraz nagrywam akurat, to ktoś przyjechał, ale chodzi mi o to, że to jest naprawdę ważny moment, bo ta osoba, mimo tego, że nie ma już jej tutaj fizycznie, wiadomo, to ciągle jest w moim sercu, ciągle jest w mojej głowie, ja ją ciągle widzę i czuję. Mało tego, codziennie, codziennie o niej myślę. Naprawdę nie ma dnia, żeby gdzieś tam mi przez, przez myśl nie przeszła. Nawet jak wstaję rano, włączam sobie muzykę, myślę o tym, że to jest po prostu ona. To jest babcia Ala. Wstaję rano, włączam muzykę, tańczę. Ja to samo robię z dziewczynami, więc to jest tak ważne, żeby przebywać wśród osób, które po prostu są takie ciepłe, kochane, po prostu wiecie, dobre, bo chcąc, nie chcąc, my tym przesiąkamy. Po prostu przesiąkamy osobami, które są obok nas i nie trzeba ich mieć dziesięciu, nie trzeba ich mieć pięciu, nawet trzech. Wystarczy taka jedna ciepła, dobra osoba, która po prostu gdzieś tam pielęgnuje też wasze wnętrze i to po prostu rodzi się w miłość do siebie, a jeśli mamy dużo miłości do siebie, to też możemy ją potem obdarzyć innych i żyć po prostu pełnią życia. Także ja śmigam teraz do babci.
No i słuchajcie, jest już po pierwszej, ja właśnie się wykąpałam, e, poskładałam teraz dla Was film i wrzucam jeszcze właśnie, mm, wrzucę zaraz to zakończenie, które <laughs> teraz nagrywam, ale jestem już na maksa zmęczona. E, mimo tego to był naprawdę fajny dzień zrobić coś miłego dla siebie, mimo tego, że mm, składając widziałam, że ten film trochę jest przegadany, e, mniej ujęć niż zwykle, Więcej gadania, ale może to też była taka dla mnie, wiecie, okazja, żeby do Was więcej pogadać, bo jak nagrywam zwykle takie vlogi domowe, no to tego czasu jest mniej, jest więcej ujęć, a teraz było więcej gadania. Pamiętajcie, że link do wyzwania darmowego Glow Up jest w opisie w moim sklepie, także zaglądajcie. Ja już Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.